No spotkanie z Mikołajem. Cześć wszystkim, tu Yoto Mama. Przychodzimy do Was z kolejnym vlogmasem. Przyjechałam z chłopcami. W sumie tak, trójką chłopców po dekoracje świąteczne. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Gdzie wy uciekacie?
Koszyk tu.
Co on powiedział? Słyszałeś, co on powiedział? Idollo.
O, też tam. O ja.
Nie. Elia, zobacz, 3 + 1. Bombki, ozdoby i oświetlenie.
To ja rozumiem.
<laughs> Jasku, zobacz, to wygląda jak kubek, ale to nie jest kubek chyba.
Kubek. To co?
To po prostu taka dekoracja. Fajnie?
Kierowca.
Ale wykorzystał czas, że Elias wyszedł, no to od razu.
Zobacz.
<laughs>
Zobacz, lepsze niż dekoracja. Fajne, no nie?
Fajnie to wygląda. Ale nie wiem jak z myciem i czyszczeniem. Musimy sprawdzić.
Nie wiem, tu nie, tu możesz zdjąć.
To zamiast choinki czy jak?
Tak?
Wiesz, to bardziej wydaje mi się, że dla starszych, bo gdy dziecko siedzi, no to nóżki muszą mieć jakby oparcie i lepiej, żeby nocnik był niższy, a to jest, wiesz, prawdziwa taka toaleta.
No.
Tron taki.
A,
Bombki tam, choinki tam, żywe sztuczne tam, lampki tam, girlandy tam. Idziemy tam.
pociągi.
Pociąg.
Zobacz.
Pamiętasz, jak kupiliśmy takie...
Tak, o, jeszcze się świeci. Zobacz, to jest też fajne. To jest super.
O, teraz się u nas pojawia.
Ten śnieg?
Jak on spada? A tu spada!
Ogólnie gdzie są nasze dziewczyny? Dziewczyny są na gimnastyce.
Tak.
Więc my korzystamy z takiej okazji i przyjechaliśmy sami po dekorację, bo wiem, że gdybyśmy z naszą czwórką tutaj przyjechali, to byśmy kupili nie to, co trzeba, na pewno.
No właśnie.
Ogólnie w domu mamy sporo dekoracji z poprzednich lat i zawsze po prostu staramy się jakieś ciekawe bombki znaleźć. Widzę, że jest taka jarzębina z jabłuszkiem. Akurat tą by można było gdzieś na schody zaczepić.
O, zobacz jelenie tutaj. Ładne, no nie?
Gdzie byś go postawił?
Tu?
Tak. Bo ja nie widzę tak <laughs> naprawdę.
Przy schody.
<laughs> Wszystko przy schodach, tak?
No.
Mamo, ktoś Mikołaj tu kupił.
Co? Skarpety? Tak?
Mikołaj robi zakupy w Leroy Merlin.
<laughs> Ogólnie to jest wersja Eliaska.
<laughs>
<laughs> A ten już krzyczy. Co się dzieje? Tata jest tutaj. Ty krzyczysz i krzyczysz.
Zobacz te palce.
Elianku, co ty robisz?
On chce dotrzeć do tego dekoracji.
Dobrze.
Ej! Teraz jedziemy.
Co to za karaluszek?
Grinci.
Nie, to jest elf.
Ale
Elf, przecież uszy. Słuchajcie, jak szybko weszliśmy, tak szybko wyszliśmy z Leroy Merlin, ponieważ w tym roku nic nie było za bardzo.
no, prawda.
Ja pamiętam, jak 2 lata temu zrobiliśmy takie fajne zakupy, ogólnie tyle fajnych bombek.
Za mało.
W tym roku jakoś naprawdę biednie, nic ciekawego nie było, a ja byłam pewna, że właśnie tutaj zrobię najlepsze zakupy. Zobaczcie, kogo tu mam.
تصرف عليها.
Ozdób nie kupiliśmy, przyjechaliśmy po dziewczyn.
ضربة قوية جدا.
Arianku!
فيها ضربة.
Ja idę tam do przodu.
Alisza, my przyszliśmy tylko po bakłażany.
Nie, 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 ja idę do przodu.
Tak, Arianku? Na wieczór chciałam zrobić bakłażany w piekarniku z takim sosem smacznym. Wiesz, jak to się nazywa? No, przyszliśmy po bakłażany. Bakłażanów nie ma. No to kupujemy zabawki. Powiedz mi, Maja, co to jest?
Jak labubu.
Jakaś niespodzianka.
Tak.
Jakie słodkie to.
Chyba bakłażana już nie ma.
Nie ma.
Już nie sprzedają teraz zima.
No.
Zima przecież.
Mamo, może weźmiemy czajnik.
Czajnik kupimy.
Tak.
Po co nam czajnik? Przecież mamy.
Herbatę sobie chcę.
Wiesz, że on nigdy nie pije herbaty?
No.
Nie ma bakłażanów, ale wszystko w domu mam, żeby zrobić sos. No to będą brokuły z sosem czosnkowym po prostu.
Co?
Dlaczego nie?
Mama, Alice ma sekreta, patrz, tutaj nie ma tego.
I co to ma być?
Mam prezent, prezent, mam prezent i dla mnie.
Wszystko na prezenty, tak?
I jeszcze coś dla mnie.
Mam secret.
Co to?
Mama, patrz, bo tego nie ma tutaj.
Naprawdę? O, no tak.
Więc to jest secret.
Ale fajnie.
A ja sobie schował paróweczki.
<laughs> Co? Co to ma być?
Mama, otwieramy, otwieramy.
Słuchajcie, ja przed chwilą usypiałam Marianka. No to Maja, nie wiem, ze 3 razy chyba do mnie przychodziła i pytała się kiedy już kiedy. Ja mówię, Maja, idź sama sobie otwórz. Ona mówi, nie.
Widzowie muszą zobaczyć.
No właśnie.
Tak, tu jest secret i tu.
O, okej.
Tu są sekrety te, które były tutaj.
Chciałabyś, żeby który ci się trafił?
Wszystkie mi się podobają. Ale bym chciałam różowy.
Każdy podoba się? Brązowy też?
Tak, brązowy też.
Okej.
Ten.
A to są niby żółty i szary to są sekrety?
Secret. Tak, Eliasu się trafił ten secret.
Kira i Zafi.
Tak.
Dobra. Okej.
Unboxing.
<laughs> Dobra. Sama jestem ciekawa. Ogólnie dziewczyny też kupiły kilka tych zabawek na prezent.
Nie patrzymy.
O! Widziałaś? Ja już widziałam, bardzo fajny, Maja.
Ja nie widziałam, ja nie widziałam.
Ładny. A to jest ten kolor, co tutaj, nie? Czy wewnątrz inny będzie?
Tak.
Czy taki jak tutaj?
Nie, nie, nie takie jak tutaj.
Nie taki. O!
Niebieskie.
O, miętowy! Bardzo ładny, Maja, jest przesłodki.
Ale pachnie.
Pachnie?
Tak.
Mhm. Wiesz, taką miętą. Olieskę też? Ten szary?
Tak, o Jezu też.
Też?
Tak. O.
Oczka się zmieniają? Jakie kolory?
Nie, u mnie się nie zmieniają, tylko u sekretów.
A, czyli Elias miał sekreta.
Ale ładnie. Tak.
Tutaj z tyłu mam nasze dekoracje świąteczne, które kupiliśmy dzisiaj. No i planowałam, że dziś zrobimy jakby takie największe zakupy, żeby już nigdzie nie jeździć, niczego nie szukać, ale się nie udało. A więc co udało mi się dorwać? Dwie <laughs> rolki papieru do pakowania, takie serwetki z Deals, haczyki na zapas. Nie wiem, czy w tym roku z nich skorzystamy, ale w następnym roku na pewno, ponieważ mamy haczyki nad kominkiem powieszone pod te skarpety dla Mikołaja, ale dwa haczyki uszkodziliśmy latem, więc pozostało nam tylko 4. 6 gałązek z jabłuszkami i jarzębiną. I takie dwie bombki chwycił Arianek w Deals, <laughs> więc mu kupiłam.
Mama, patrz, jaki mini ananas.
O, jaki malutki.
Ale to jabłko?
Na jednego gryza. Nie, to jest nektarynka.
Kurki Mikołaja.
Słuchajcie, nie poddaję się. Przyjechaliśmy jeszcze do Kauflandu. Mam nadzieję, że znajdziemy bakłażany.
6, 7.
Bakłażanów nie ma.
Ale mamy teraz w koszyku masę innych produktów, które nie planowaliśmy kupić.
No właśnie.
Zamiast bakłażanów zrobiłam brokuły z sosem pietruszkowo-czosnkowym. Ale my nie byliśmy nawet gotowi, że tu jest Mikołaj.
Ja byłam gotowa.
Ja nie byłam. No spotkanie z Mikołajem.
Ja jestem Mikołaj, a ty jak masz na imię? Eliasz? Bardzo mi przyjemnie, a ty?
Aisha.
A ja jestem Mikołaj, bardzo mi przyjemnie. Dzień dobry, o, super, witam serdecznie.
Maria, dzień dobry.
A byliście grzeczni?
No, to ten najmniejszy nie za bardzo.
Nie za bardzo, ale to nic, damy radę, tak?
Tak. <laughs>
On jeszcze ma czas, także jemu jeszcze troszkę wolno, tak? A powiedzcie, jakie prezenty chcieliście pod choinkę?
No.
Ja chciałam lalkę.
Lalkę? Dobrze, a dla ciebie co? A dla ciebie co?
A nie pamiętam teraz.
Ale napisane listy wszystko, tak? Do Mikołaja.
Wysłany, tak, oczywiście.
To przyniosę oczywiście, tylko pamiętajcie zostawić ciasteczko i mleczko dla Mikołaja. A wiecie, jakie ciasteczko lubię najbardziej? Takie jak razem z mamusią pieczecie. Takie mi smakują najbardziej. Ale byłem w zeszłym roku i okazuje się, że nie tylko mnie smakują. Bo to ciasteczko, co było dla mnie, to było nadgryzione. Ktoś był jakiś łakomczuch, pewno może pieska macie?
Nie.
Nie, to nie ma na kogo zgonić.
<laughs>
To pewnie ktoś tam jakiś łakomczuszek, tylko nie wiem. Ale to nic, w tym roku będzie całe, prawda? To patrzcie, mam tutaj dla was po cukierasie. O, dla ciebie cukiereczek, dla ciebie cukiereczek, dla ciebie cukiereczek, dla ciebie też mam. O, zdrowych, wesołych świąt życzę, do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
No dobrze, że ładnie wyszłam.
Dobrze wyszłaś?
Tak.
Patrz na mnie.
Jestem wyższa niż ty, mamo.
Elias, widzisz mnie tutaj?
Tak? Mesio, widzisz to? Już stoi. Bez butów, w samych skarpetach. A.
Mama, mama, mama.
Słuchajcie, ja mogę stać przy nim, on nadal będzie mama, mama. Nie odpuszczam z dekoracjami. Wracamy do was kolejnego dnia. Przyjechaliśmy do Makro. Być może uda się coś fajnego znaleźć.
Ma te.
Co wy tutaj przeżywacie?
Może tak.
Póki co mam rokitnik do herbatek.
A.
Mama, mam świętowe serce!
Tak, tak.
Jakie? Może ty to słyszysz? Tam są świętowe rzeczy.
No.
Świętowe. Taka foremka nie jest nam potrzebna. Ogólnie, gdzie jest Aisha? Bo nie ma tutaj jej z nami.
No.
Słuchajcie, ona była dzisiaj, jej Maja i Maja też, na zajęciach tanecznych. W piątek mają występ, więc ćwiczyły do późna. I Aisha powiedziała, że ona jest bardzo zmęczona, więc zostaje w domu. Będzie jadła barszcz i odpoczywała. Jutro też ma...
Zapaliło cały dom jak choinkę.
<laughs> Jutro też dziewczyny mają i zajęcia gimnastyczne, i później znów taniec, więc naprawdę nie odpoczywają. <laughs> Na drzwi? Przy wejściu?
Jest na oczy.
Co? On nie ma oka faktycznie. <laughs> Co tam? Ogólnie my tych dziadków do orzechów mamy tyle w domu, że ja bym już na nie nie patrzyła. Podoba mi się ta karuzela. Ile?
Ej, to się włącza.
O, tylko że ona kosztuje, słuchajcie, 700 zł. 736.
To my wydaliśmy by na całe święta to.
Tu są...
Zobacz sobie.
<laughs> Co? Tu jest Mikołaj, jakiś bałwan i kolejny Mikołaj. Mikołaje na karuzeli. To dopiero hit.
No.
Masia, miałaś rację, w makro są takie piękniejsze dekoracje.
Lepsze. No fajnie.
Nie wiem, czy to jest renifer taki piękny, ale duży, fajny.
No.
Miś, elf. Jak Mysio mówi, krasnolodek.
Poszedł do świata od razu.
Widzisz to? To <laughs> jest śmieszne.
No.
A tu śpiący Mikołaj. Widzę, że też są światełka. Póki co wybrałam tylko te dwa łańcuchy. Ale gdzie byśmy postawili?
No.
Mysiu. To wiesz, przy jakimś centrum handlowym okej, <laughs> ale przy domu?
Fabryka Mikołaja.
A dzisiaj mogę tutaj otworzyć kalendarz.
Tak.
Bo ostatnio mnie wyrzuciłaś.
Nie wrzucałam.
<laughs> Nie do końca. Co tu się dzieje?
Poprosiłam Fabryka Mikołaja.
Ło, ty robisz takie mini prezenty dla przyjaciół, ale fajnie.
Tak. Już jeden jest spakowany. Tu mam dwa prezenty dla pani z tańców i jeden prezent dla przyjaciółki, która miała urodziny. I jeszcze prezent dla Tosi Janka. I pakuję prezenty dla dziewczynek z zajęć tanecznych.
Ważne pytanie. Czy udało ci się zjeść barszcz, póki nas nie było?
Nie, ale zjadłam później.
Udało ci się posprzątać?
Nie.
<laughs> Zapomniałam otworzyć 15 okienko.
Ja ci pomogę wydostać, bo to jest ciężko.
Dobra. No to masz taką malutką rączkę, dobra?
Ale mój palec utknął.
Elisza. Serio? I okienko 16 tutaj.
Oj.
O, coś dobrego chyba.
Podwójne. Ej, tu ten kalendarz.
Wow, to tak? Tak! To jest taki magnes na lodówkę i herbatka świąteczna, ale super!
I to
Herbata czarna, jabłko, malina, goździki, cynamon, imbir, cytryna i bazylia indyjska, ale fajnie.
pasta orzeszkowa.
Z miodem i malinami.
Orzeszkowa.
I numer 17, ludzie. Kolejna chyba pasta jakaś. Zaraz, zaraz zobaczymy.
Ale są takie malutkie.
Elias, no Elias poradzi. To też nie za bardzo.
Czekaj.
Musimy poprosić Elianka,
Nie, nie, nie.
on na tym się zna.
Nie.
To jest czekokrówka.
Ja lubię.
Fajnie, dobra, dam ci spróbować. Słuchajcie, niestety 16 pudełeczka nie udało mi się znaleźć. 17 jest pogryziona przez Elianka. I to jest serum punktowe na niedoskonałości. Właśnie tak wygląda.
Otwieramy numer 16 i
Ja już otwierałam.
Tak, czekałaś na mnie.
17. Tak,
Ja też otwierałam.
Okej.
16 jest tutaj.
Aisha, Maja otwierała, Elias też otwierał, nic nie... Wow, co to?
Uuu, co to jest?
To jest... Nie.
Maja.
Maja, nie spoileruj, dobra?
Ha.
Oj.
Ha. Ja taka...
A, ostatnio w 15 dostaliśmy takie gwiazdki na pryszcze.
Tak?
Tak.
O, to jest olejek pod prysznic.
Ja.
Nie, to jest żel pod prysznic.
O, to jest olejek pod prysznic.
A, okej.
Olej.
Dobra. I 17 numer.
Pachnie tym...
17 tutaj?
Okej. O, coś dużego.
Aj, no to takie.
To jest krem?
To jest żel do mycia twarzy.
Żel do mycia. Mhm. Ale fajnie.
Piernikowo!
Tak?
Sernik taki piernikowy.
Mogę zobaczyć. Ale możecie zobaczyć.
No to samo, tak. Słuchajcie, niestety z dekoracjami nam się dzisiaj za bardzo nie udało. Będziemy już kończyli tego
No,
Tego vloga.
vlogmasa, tak?
tak.
Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Dzisiaj.
Życzymy wszystkim, <laughs> Elias tu biega.
Miłego dnia.
I do zobaczenia do kolejnych filmów, vlogmasów.
Zobaczenia do kolejnych filmów, vlogusów. Pa, pa!
Pa, pa!
Zostań z nami.
<laughs>
<laughs>